Witajcie! Dawno nie było jednej z waszych ulubionych serii. Czas na unboxing Beybladowego śmiecia. To już 16. odcinek, a w nim paczka pełna burstów. W paczce miałem 4 torebki zawinięte w folię, więc pozbędziemy się jej na samym początku. No i sprawdzamy po kolei. Pierwsza paczka. Dużo rzeczy popakowane w torebki strunowe, co napawa optymizmem, jeżeli chodzi o stan. Mamy tu wyrzutnię i to chyba jedyną w całym zestawie. Lubię zestawy, w których jest tak, że wyrzutni jest mało, dzięki czemu paczka jest lżejsza, a wysyłka tańsza. Luzem mamy pierwszy świetny okaz. Level chip do burstów. Pomyśleć, że taki mały krążek to 150 zł na eBay. W kolekcji miałem tylko żółty, więc cieszy tym bardziej. Pierwszy dysk to coś dla fanów Metal Sagi. Burstowa wersja Burn Phoenixa. Sprawdźmy, w jakim jest stanie. Razem z dyskiem zapakowana jest instrukcja i naklejki. Sam dysk natomiast w stanie idealnym. Pięknie. Wychodzi na to, że dyski są nowe, tylko bez opakowań. Przynajmniej mam nadzieję, że tak będzie zresztą. Kluczyk god chipów, szkoda, że nie z metalowymi. To ciekawa sprawa. Zestaw naklejek z gwiazdkami ktoś powycinał i popakował oddzielnie. <laughs> Naprawdę, że mu się chciało. Pierwsza limitka w zestawie, czyli Ace Ashura. Ponownie idealny stan. Nie ma nawet ryski na malowanym disku. Piękny dysk z Random Boostera, czyli Judgment Pegasus. Świetnie wygląda w tej krwistej czerwieni. Dread Bahamut z Triple Booster setu. Ciekawe, czy znajdziemy tu Slash Dragona i Lord Sprigana. Dead Phoenix, kolejny dysk w idealnym stanie, którego wartość wciąż rośnie. Nie ma co się dziwić, bo jest piękny. Sprawdźmy na wszelki wypadek. I tak, jest idealny. Kolejny dysk z boostera, złoty Knockout Odin w nieco szalonym combo z Operate Dash. Dalej skromnie, Jail Juggerment. Dysk niewiele wart, ale ja tam go lubię. Kolejna limitka, Amaterios Dark Version, dostępny tylko jako nagroda w Bay Terminalu. O dziwo, obecnie nie jest jakiś ciężki do zdobycia. Znowu coś dla entuzjastów Metal Sagi, ale nie tylko, bo ten boosterowy Sagittario zaopatrzony jest w dobry defensywny driver Keep Dash. O, znalazł się nawet Layer Gen i to turkusowa limitowana edycja. I kolejne świetne znalezisko, główna nagroda z 17 Random Boostera, czyli Takt Longinus. Winning Valkyrie, ponownie Random Booster, ale nie jest to oczywiście główna nagroda. Pierwsza torba była naprawdę świetna, więc trzymajmy kciuki, by druga nie była gorsza.
Ponownie wszystko w foliach, co napawa optymizmem. Jako pierwszego mamy Winning Valkyrie z 14 Random Boostera w pięknym złotym kolorze. Aż go wyjmę, żebyście sobie zobaczyli. Dalej nieco zaskoczenie, bo same naklejki i instrukcja. Na szczęście zaraz wątpliwości są rozwiane, bo obok leżał Venom Diabolos. Po prostu nowy, jeszcze w folii. Kolejny ekskluzyw CoroCoro, Judgment Valkyrie. Świetne części w rewelacyjnej wersji kolorystycznej i idealnym stanie. Czego chcieć więcej? Legend Spriggan z Random Boostera. Może nie tak dobry, ale jaki ładny. Kolejny Random Booster, tym razem Acid Anubis. Szalony Beast Behemoth. I nareszcie dysk, który wyhaczyłem na zdjęciu w aukcji i właśnie dla niego zakupiłem cały zestaw. Death Diabolos. Jedyny dysk Super King z tych głównych, którego nie miałem w kolekcji. Kupując, nie miałem pojęcia, że dyski będą w idealnym stanie, więc cieszę się tym bardziej. Jest przepiękny, a dzięki temu, że wygląda jak nowy, to zakup zestawu wychodzi dość okazyjnie. Mega się cieszę. Limitka Valkyrie, świetna zdobycz, no ale wiadomo, nie jaram się tak już niczym po otworzeniu Diabolosa. Dalej Takt Fafnir, także mamy oba layery, Takt z 17 boosterka, powtórka Sagittario, coś dla fanów oryginalnej serii, czyli burstowa wersja Gaia Draguna. Już nawet wiem, dla kogo odłożyć, więc serdecznie pozdrawiam. Na koniec główny dysk ze sparkingowego Random Boostera, czyli Curse Satan. Kolejna torba to sam metal. Niektóre z frame, o, a także nowy, limitowany Chassis. W takim razie od razu weźmiemy kolejną torbę z layerami. O, tutaj jest nawet kilka jeszcze w folii. Po Bahamucie od razu widzimy, że są nowe. Trzy sztuki czerwonego Air Knight. Znowu Gaia Dragoon, tym razem sam layer oczywiście. Kolejny okaz dla fanów latających dysków, czyli czerwony Wolborg. Boosterowy Fafnir z Cho-Z.
Czerwony Orb X, również z boostera, czarno-złoty L-Drago. Przyznam, że wygląda świetnie. Na koniec jeszcze dwie sztuki z Random Layer Collection, czyli Excalibur i Rock Valkyrie. Resztę prawdopodobnie da się złożyć, bo mamy jeszcze jedną torbę z samymi driverami. Trochę mi to zajmie, więc szybkie cięcie i możemy sobie podsumować, co się trafiło. Niestety, to co było poza foliami nieco rozczarowało. Mamy tutaj stertę driverów, disków, frame, no i generalnie randomowych części. Parę dysków udało mi się niemal złożyć, ale na przykład nie zgadzał się kolor jakiejś części. Dalej dyski kompletne, choć używane. Niestety nie wyszło tego jakoś dużo. No cóż, na szczęście to co było w foliach to góra layerów i naprawdę pokaźna kolekcja dysków, które okazały się nowe. Oczywiście najbardziej cieszę się z Death Diabolosa. Dajcie znać, który dysk z całej paczki Wam przypadł najbardziej do gustu. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.